Siemano widzowie, z tej strony Zakrzak i w dzisiejszym odcinku robimy kozak rzecz. Mianowicie widzowie, robimy sobie nową serię na kanale, czyli Koło Fortuny decyduje o. Dzisiaj będzie ono decydowało o tym, jakimi broniami mogę grać. Więc zaraz zakręcimy sobie kołem, a koło wylosuje, czy będą to szare, zielone, fioletowe, niebieskie, czy może złote bronie. Jak chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie tutaj sporo łapeczek w górę widzowie. I oczywiście też możecie suba walnąć na kanale z dzwoneczkiem, bo lecimy po czternaście tysięcy. No i możecie też wpisać kodzik w sklepie Zakrzak. Wielkie dzięki widzowie. Eee, I co? Ja już nie przedłużam, zapraszam do materiału. Dobra widzowie, ja już kręcę kołem na pierwszą gierkę i zobaczmy, co nam wypadnie. Mamy oczywiście szare, zielone, pomarańczowe, fioletowe i złote. I jak widzimy, wypadło nam zielone, więc lecimy do gierki z tylko zielonymi broniami. Dobra widzowie, zielone bronie, to lecimy na małą farmę. Ale to lotnia jest piękna, patrzcie na to. Mamy dwóch ziomeczków na miejscówce, mam nadzieję, że damy sobie z nimi radę. Skillofowany, proszę państwa, pierwszy. Bierzemy skrzynkę. Aj, nie ma tutaj zielonego niczego, niestety, ale lecimy szukać dalej. Dobra widzowie, mamy zielonego P M K, super, mega, mega, mega. Szara pą... O, jest zielona M K nawet, kozak. A ja jeszcze tu widzę zielony shotgun, widzowie, więc ja go na szybkości podnoszę. No i muszę znaleźć jakąś potkę. Dobra widzowie, w czasie kiedy ja tutaj sobie szukam itemków, wy możecie napisać, jakie chcecie zobaczyć kolejne challenge z kołem fortuny. Ja będę wam przypinał oczywiście serduszka. Widzowie, styrta się pali. O, jest niebieski tactical, moja ulubiona pompka w tej grze. Kurczaczki, ten gość, ten wandal nawet podpalił nam tu stodołę. Co za gościu, widzowie. A tu jest ulepszona skrzynia. O, dobra, mam, mamy dwie potki, mamy dwie potki. Lecimy. Ej, bo ziomek, ziomek wziął, spalił budynki i sobie poszedł. Nie no, mega, mega, widzowie. Totalny kozak. Jaki kolor mają jabłko? Wow, gościu tu do mnie spamuje. O nie, on mnie pali, widzowie. Jasny gwint. Dobra, dostał trzydzieści. Wow. Po potce. I leżysz, anonimowy ziomek. Ziomek, proszę mi tutaj nie być taki agresywny, bo tak nie, nie wypada. Dobra widzowie, lecimy, lecimy z tymi zielonymi broniami. W ogóle będzie też druga giereczka, zobaczymy, co tam w drugiej gierce wypadnie. Ale w sumie to znaleźliśmy najlepszy zielony ekwipunek, jaki jest możliwy. Myślę, że jeszcze tylko by przydał się zielony sztucer i w sumie to nic więcej. Dobra widzowie, ja tu musiałem się rozprawić z tymi botami i wziąć z nich jakieś fajne itemki. O, na przykład takie e, fontanny obfitości, czy na przykład małe potki. Dobra, lecimy do strefy, szukamy ziomeczków i ich wyjaśniamy. Dobra, patrzcie widzowie, tam jest ziomek na tyrolce. Dostał dwa hity. Wow, prawie dostałem jeszcze ze snajperki. Nieźle, nieźle. O kurczaczki, on jest, on jest bardzo dobry z tego co widzę. Więc może być nieciekawie za chwilę.
Dobra widzowie, kręcimy sobie kołem na drugą gierkę, zobaczymy, jaki kolor broni możemy używać tym razem. Zobaczmy, zobaczmy, co tu nam wypadnie. Fioletowe bronie, okej, okej, będzie ciekawie. Dobra widzowie, druga giereczka, fioletowe bronie, więc lecimy na statek widmo. Dobra, mam zrzuta. Myk. O, jest fioletowa pompa, dobra. Kozak. Ja się szybko uleczę. On o nas, on, on, o nas nie wie, widzowie, patrzcie. Dobra, leży. Kozak. Skrzyneczka. Wow, kolejny. Biało. Ale on ma mało. Masakra. Wow. Potki. Jest, leży, dobra. Mamy to, widzowie. Tylko fioletowe bronie w tym meczu, tak jak powiedziałem na początku. Na szczęście wychodzimy z miejscówki. Dobra, kozak. Ale naprawdę nie było to łatwe, jak sami <laughs> widzieliście. Ale dobrze, że się nam udało. W ogóle widzowie, możecie mi się pochwalić w komentarzach, który macie już level. Bo ja tu dobijam trzydziesty ósmy. Dobra, ostatnia beczka, mamy full potki i można wsiadać do motorówki i lecieć po kolejnych ludzi. Dobra, ja już tu sobie wchodzę na sklepową sadybę, zobaczymy, czy będzie tu jakiś ziomeczek. O, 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 patrzcie to, patrzcie tu widzowie, patrzcie, patrzcie. Chłop tu biega, on wali ten autobus. Patrzcie, patrzcie, ja się tu zaczaję na cichacza. Dobra, leży, leży, leży widzowie, ale ładnie go porobiłem. Ładnie go porobiłem. Weźmy sobie z niego tą dużą potkę i spadamy stąd. Tą dużą potkę to ja w sumie sobie wypiję. W ogóle zadam wam teraz pytanko do odpowiedzenia w komentarzach na dzisiaj. Widzowie, którego wolicie shotguna? Tacticala czy tego nowego? Ja osobiście totalnie nie mogę się przyzwyczaić do tej nowej pompy i moim zdaniem nie da się nią grać. Ja nią po prostu totalnie nie potrafię grać. E, napiszcie, jak tam u was, czy wy może wyczuliście już tą pompkę, czy może zostajecie przy starym tacticalu. A ja będę oczywiście przypinał serduszka. No i tak jeszcze tylko dodam, ten ziomek miał lamę, popatrzcie, ile mam matsów. szesnaście osób, szesnaście osób. Hmm, hmm, hmm. Dobra widzowie, jakiś snajper tam się prosi o bitkę, więc ja do niego lecę. Kampi na poddaszu, skubaniec. Patrzcie to.
Dobra. Uuu, cię panie kapitanie. O, miał skara. Fioletowy skar wlatuje na nasze konto. Czekajcie, ja sobie to ładnie ustawię. No i widzowie, teraz to już nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wygrać tą gierkę. Ale jak mu do boksa ładnie wskoczyłem, podobało mi się to, podobało mi się to. A nawet tak ubrałem sobie taki ładny fioletowy zestaw, widzowie, żeby na ten, na ten, na ten meczyk challenge'owy tutaj dobrze zagrać, też fioletowy, więc myślę, że koks. Dobra, widzowie, na launchpada i lecimy na ziomeczków. Dobra, widzę tu jakiegoś delikwenta, czekajcie, ja się może schowam w krzaku. On tu był, widzowie, on o mnie wie, on o mnie wie. Wow, ale agent. Nie, no to jest przepocony gościu jakiś, nie, nie! Jasny gwint, co on robi? Zero pingu! Widzowie, gość ma zero pingu. A ja mam za to dwieście milionów. On mi wszystko bierze za pierwszym! Gościu, gdzie ty mieszkasz? Nie, no on jest niesamowity. Dobra, widzowie, trzecia gierka, losujemy. Co będziemy mieli, co będziemy mieli? Niebieskie itemy. Spoko. Dobra, widzowie, niebieskie bronie, więc lecimy sobie tutaj na zimową bazę. Dobra, widzowie, czy tam jest niebieski tactical? Tak, tu jest niebieski tactical. Ale koks. Jest chłop. Leży. I kolejny. Nie! Muszę go pokonać. Dobra, leży. Ekstra, ekstra. Super sprawa. Ale tam jest Bambik na lamie. Dobra, ja się muszę przed nim uleczyć, yy, póki go będę podjeżdżał. Niebieska M K. Nie no, z takim lutem to damy radę, widzowie. Nie ma innej opcji. Tylko żeby ten Bambik na lamie mnie nie pokonał, bo będzie wstyd jak sto pięćdziesiąt. Wow, Bambik na lamie! Wow. Spadł! Dobra, on się leczy, widzowie, apteczką. Skubańcu ty. Dobra, po potce. Ajajaj. Tu jest! A! Nie! Dobra, leży. Mamy go. Lecimy, widzowie. Jesteśmy najlepsi. Bierzemy helikopterek i idziemy szukać potki. Czy będzie potka? Tak jest, mamy dużą potkę i sobie ją pijemy. Tak tu patrzę z góry na te gasnące gaje i chyba tu nikogo nie ma, więc lecimy sobie po prostu do strefki i tam postaramy się kogoś znaleźć. Dobra, widzowie, lecimy na zrzut, bo w sumie czemu nie? Może będzie tam jakiś ziomeczek, zobaczymy, zobaczymy. No, ziomeczka to tu chyba nie ma, ale mamy zrzucik, a w nim launchpad i oczywiście splesze. A, tu nie ma ziomeczka, tak? Zakrzak, okej. Fajnie nie ma ziomeczka. Mega. Mega, fajny laser mi dałeś, mój drogi. Dobra, mamy high ground.
Jeden leży, jeszcze tylko ten drugi, ale na spokojnie. Tylko żeby nas nie skolapsował. Jest! Anonimowy, dobra, jest nasz, widzowie. O, miał y, niebieską snajperkę, bierzemy. Super. Czy ja tu właśnie słyszę ulepszoną skrzynię? Tak jest, ulepszona skrzyneczka. A w niej fioletowy sztucer. Nie mogę go zabrać. Widzowie, dawać tam na launchpadzie, my jesteśmy najlepsi. Nikt nam tutaj nie jest silny. No i tak jak mówiłem, na easy, na easy, widzowie. Nie no, nie było tak easy, ale ten ziom, zaraz wam coś pokażę. Ten ziom chyba robił fioletowe bronie challenge z tego co widzę. Czyli te bronie, które my mieliśmy w poprzedniej gierce, ale coś nam nie wyszło. No i mamy sześć osób, mamy sześć osób w gierce i teraz pytanie, czy uda nam się zwyciężyć? Mam nadzieję, że tak. Aj, chyba to jest nasz koniec, widzowie, niestety. Bo go ziomek mnie tu dojeżdża bardzo mocno. I pytanie, czy mi się uda coś z tym jeszcze zrobić? Chyba niestety się nie uda. Miejmy nadzieję, że się uda, aczkolwiek wątpię. I stąd. Wow! Nie, dobra, dobra, ale było bardzo dobrze i tak. Widzowie, możecie zostawić tu łapkę w górę, subika, komentarz i napisać w komentarzu, e, jakiej robimy kolejny challenge z kołem fortuny. E, a ja już się na dzisiaj z wami żegnam. Oczywiście kodzik w sklepie Zakrzak. I dziękuję za oglądanie. Patrzcie, jaki to jest spoceniec. Dziękuję za oglądanie. Do następnego. Siema.